A teraz coś, co jest dla samorządowców, bo wiem, że na sali mamy samorządowców, mamy lekarzy, przedstawicieli inspekcji weterynaryjnej. Dla mnie też jest bardzo fajną wiadomością, że był z nami i główny inspektor, i 6 wojewódzkich przedstawicieli lekarzy weterynarii, ale w sposób szczególny chciałbym swoje słowa skierować do obecnych na sali przedstawicieli samorządu terytorialnego. Dlaczego? Chcielibyśmy Państwa poinformować o bardzo ważnej, pan prezes Łuczkiewicz już to sygnalizował, ale nie ukrywam, że uważam, że to jest tak naprawdę do Was skierowana dzisiaj najważniejsza informacja, o bardzo ważnej informacji dotyczącej radykalnej, bo zero-jedynkowej, dokładnie o 180 stopni, zmianie stanowiska Najwyższej Izby Kontroli co do tego, co możecie finansować w ramach realizacji ustawowego obowiązku opieki nad zwierzętami. Jak Państwo wiecie, do tej pory sytuacja była skomplikowana w takim sensie, że ukształtowana linia, szczególnie orzecznicza, no dość przypomnieć wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z Poznania, w którym to wyroku zawarto tezę, że dofinansowanie zabiegów kastracji i sterylizacji psów i kotów mających swoich właścicieli wykracza poza listę działań, do których podejmowania i finansowania uprawniona jest gmina. Proszę Państwa, NIK w tym zakresie zmienia swoje stanowisko dokładnie o 180 stopni. Absolutnie uważamy i w tym zakresie wejdziemy na początku w spór, a mam nadzieję, że na końcu przekonamy do zmiany stanowiska zarówno sędziów sądów administracyjnych, jak i organy nadzoru, które wykonują swoje uprawnienia w relacji z państwem. Mówię oczywiście i z jednej strony o wojewodzie, a z innej o organach, które dokonują oceny prawidłowości waszych wydatków. Nie mówię o waszych komisjach rewizyjnych, to drodzy samorządowcy musicie sobie ułożyć sami. Każda kontrola NIK-u od dzisiaj, w tej sprawie zostało skierowane moje pismo do wszystkich szefów jednostek organizacyjnych Najwyższej Izby Kontroli, będzie dofinansowanie, a nawet całkowite finansowanie zadań związanych z kastracją, sterylizacją, czipowaniem zwierząt, które mają swoich właścicieli. Będziemy uważać, że macie absolutnie podstawę do takich wydatków. Za nami jest bardzo długa i ożywiona dyskusja z prawnikami, zarówno wewnątrz Izby, jak i z pewnymi ekspertami, z których korzystaliśmy, ale wychodzimy do tego zadania szerzej. Nie ma możliwości tak naprawdę docelowego rozwiązania problemów bezdomnych zwierząt w Polsce bez powszechnego programu sterylizacji, kastracji i czipowania zwierząt. Dzisiaj jesteśmy w stanie na tej sali, a są z nami społecznicy, którzy tą problematyką zajmują się od lat, wskazać kilka państw europejskich, gdzie już nie ma problemu bezdomnych zwierząt.
Gdzie jest problem, że jest więcej osób, które chcą mieć ukochanego psa lub kota, niż zwierząt, które są możliwe do przekazania pod tą opiekę. Proszę sobie wyobrazić, to jest ten punkt odniesienia, do którego chcemy dojść. Oczywiście, i to mówimy wprost, naszym celem jest sytuacja, w której każdy pies i kot ma swojego ukochanego właściciela, który będzie o niego dbał. Nie stanie się to, jeżeli nie zapanujemy nad rozrodczością zwierząt. Prawda jest taka, że oczywiście w sposób szczególny ten program musi objąć bezdomne zwierzęta. I Państwu uczciwie mówimy dzisiaj jako NIK, przy każdej kontroli, gdzie będziemy wchodzić do gminy i będziemy badać, jak realizujecie ustawowy obowiązek nad bezdomnymi zwierzętami, to będziemy po pierwsze badać to, o czym mówił już pan prezes Łuczkiewicz, czyli czy te obowiązki realizujecie formalnie, czy też faktycznie. Czy na przykład realizacja tego obowiązku sprowadza się do podpisania umowy z hyclem, który ma później podpisaną umowę ze schroniskiem i uważacie, że to jest zrealizowany obowiązek? Uczciwie wam powiem, kontrolerzy NIK-u tak nie będą uważać. Kontrolerzy NIK-u będą uważać, że realizacja tego obowiązku wymaga rzeczywistej weryfikacji przez gminy, jak jest realizowany obowiązek opieki nad zwierzętami w schroniskach, z którymi macie podpisane umowy. Nazwijmy w tym miejscu sobie prawdę wprost. Systemy ewidencji, które uniemożliwiają rzeczywiste sprawdzenie, gdzie trafiło bezdomne zwierzę, bardzo często są systemami, które ukrywają najbardziej tragiczną prawdę, czyli prawdę o adopcji donikąd, prawdę, że za takim systemem adopcyjnym jest de facto, może się kryć, a często się kryje według wszelkich znaków na ziemi, system uśmiercania zwierząt. W systemie, który jest dzisiaj stworzony, w którym trzeba mieć podpisaną umowę, gmina musi mieć podpisaną umowę z hyclem, a później ze schroniskiem, ale de facto już później ten system często jest tak skonstruowany, że ponosimy pewną opłatę, czasami nawet jednorazową, a później nas nic nie interesuje, z naszej strony będzie systemem piętnowanym. Będziemy mówić, że jest to nieprawidłowość. Jest to nieprawidłowość zarówno w sensie realizacji ustawowego obowiązku, jak i, przepraszam, że użyję takiego sformułowania, które ze strony urzędników publicznych rzadko pada. Jest to system, na który moralnie, etycznie nie powinniśmy dawać przyzwolenia. W tej sali sobie możemy powiedzieć, za tym systemem są często nieuczciwi właściciele schronisk, którzy w ten sposób obniżają sobie koszty, mając już podpisaną umowę z samorządem i nie troszcząc się o skuteczny system adopcyjny. Jeżeli będziemy do Was wchodzić, będziemy sprawdzać, czy gmina w ramach swoich obowiązków przynajmniej co jakiś czas wysyła swoich pracowników do tego, do czego ma upoważnienie ustawowe, czyli sprawdzenia na miejscu, jak funkcjonuje system Adopcyjny z placówką, z którą macie podpisaną umowę. Ta kontrola nie jest trudna. Ta kontrola w praktyce sprowadza się do tego, żeby sprawdzić, czy system adopcyjny jest prowadzony w sposób kompletnie anonimowy, czy jest przysłowiowy Jan Kowalski z adresem, z numerem telefonu, u którego możemy sprawdzić, czy rzeczywiście zwierzę, które zostało odnotowane jako te, które do niego trafiło, do niego trafiło. Będziemy nazywać jako dobre praktyki wszelkie akcje, gdzie będziecie się włączać z udziałem miejskich publikatorów, mediów społecznościowych. Jesteśmy w XXI wieku, wspierając system adopcyjny zwierząt, które zostały odłowione na terenie waszej gminy. I będziemy czytelnie mówić, że dobrą praktyką, a nie złą, za którą można dostać wniosek o naruszenie dyscypliny finansów publicznych, będzie praktyka, w której będziecie dofinansowywać albo nawet w całości finansować prywatnym właścicielom system sterylizacji, kastracji i czipowania zwierząt. Możecie się Państwo zastanawiać, skąd tak radykalna zmiana stanowiska Izby. Ale zdajemy sobie sprawę, bo też obserwujemy to w praktyce, że niestety w Polsce mamy często dochodzi do porzucania zwierząt ze strony właścicieli. Mamy też naturalne, szczególnie tam, gdzie mamy do czynienia z domkami jednorodzinnymi, zdarzające się ucieczki zwierząt. Wtedy oczywiście dochodzi do niekontrolowanego rozrodu między zwierzęciem, które formalnie ma właściciela albo właśnie go utraciło w wyniku ucieczki, a bym powiedział zwierzętami bezdomnymi. To trzeba połączyć z systemem czipowania, który umożliwi rzeczywiste śledzenie losów zwierzęcia. I dopiero tak skonstruowany system. A my Wam dajemy zielone światło i więcej. Będziemy publicznie wszędzie o tym mówić, że absolutnie w naszej analizie prawnej samorządowcy mają do tego tytuł, żeby finansować tego typu zadania. Jeżeli nie przeorientujemy w ten sposób całej polityki samorządu, nigdy tego problemu nie rozwiążemy. Mówię to Państwu też z takim zaangażowaniem i może z uwagi na swoje osobiste odczucia i zaangażowanie w ochronę, w problematykę ochrony zwierząt, ale także mając przekonanie, że jako samorządowiec z kilkunastoletnim stażem i samorządowiec na poziomie gminnym, powiatowym, wojewódzkim i wiceprezydent miasta i wiceprzewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego, wiem, że jest to w zakresie waszych kompetencji. I chciałbym was przekonać do rzeczy najważniejszej, którą zostawiłem na koniec. Sami wiecie najlepiej, jak kosztowne to są zadania. Sami wiecie najlepiej, ile szczególnie w większych miastach rocznie musicie wydawać na ten cel pieniędzy. Więcej, ja zdaję sobie sprawę z tego, Że czasami musicie odpowiadać na pytania koleżanek i kolegów radnych, dlaczego wydaje się tyle pieniędzy na zwierzęta, kiedy tylu mieszkańców gminy nie ma lokalu komunalnego, jest w kolejce, tylu mieszkańców gminy korzysta z pomocy społecznej. Chciałbym Was przekonać do tego, że jeżeli ten system będzie powszechny, to po naprawdę krótkim odcinku czasu, góra kilku lat, wasze koszty spadną radykalnie. Wiem, że mówiliście na tej konferencji, bo spojrzałem na program, o tych dobrych praktykach niektórych gmin i pomyślcie sobie, że jeżeli ten system by był systemem powszechnym, systemem obowiązującym we wszystkich miastach i gminach na terenie Polski, to naprawdę w bardzo nieodległej perspektywie koszty związane z realizacją tego ustawowego obowiązku radykalnie spadną. I nie mam żadnej wątpliwości, że nie stanie się to, jeżeli ten system nie będzie powszechny. Dlatego ze swojej strony deklaruję, że NIK wszędzie tam, gdzie spotka się z tego typu dobrymi praktykami, będzie o tym mówił głośno. Ja osobiście z przyjemnością tych wójtów, burmistrzów i prezydentów będę wszędzie publicznie chwalił. Ale wszędzie tam, gdzie uznamy, że program przez gminę jest realizowany nieprawidłowo, to będziemy o tym publicznie mówić. I informuję o tym Państwa, bo też chciałbym się podzielić z Wami pewnym spostrzeżeniem jako osoba, która startowała w kilku wyborach samorządowych i nigdy ich nie przegrała. Zawsze jak startowałem, to je wygrywałem. Że ta problematyka jest problematyką, która nie tylko dla tych społeczników na tej sali jest ważna. Ona jest ważna dla bardzo dużej części społeczeństwa. Jeżeli prześledzicie najnowsze analizy, co pozwala wygrać wybory samorządowe w rozwiniętych demokracjach, to tak zwane programy społeczne, wcale nie infrastruktura, już nie drogi czy nowe baseny, ale to, że samorządowiec może pokazać, że jest empatyczny w różnych obszarach spraw, które dotykają mniejszości, ale suma mniejszości tworzy większość. Chciałbym Was przekonać także do tego, że politycznie taki sposób realizacji tych zadań jest dla Was korzystny w sensie stabilności władzy samorządowej, czego wszystkim obecnym na tej sali samorządowcom życzę, żeby wasi wyborcy byli konserwatywni. Jak raz na Was zagłosują, niech zagłosują za każdym razem, kiedy będziecie w dowolnych wyborach startować. I już na sam koniec, jeżeli pozwolicie, parę słów jeszcze o Radzie. Ja jeszcze raz chciałbym w tym miejscu bardzo ciepło moim współpracownikom z Rady podziękować. To było bardzo ciekawe doświadczenie dla takiej wyjątkowej instytucji jak moja. NIK ma swoją pragmatykę, my mamy procedury, kontrolerów, którzy mają stosunek pracy z mianowania. Generalnie jesteśmy strasznie konserwatywną instytucją. I generalnie jak nam ktoś tak próbuje mieszać w tych naszych procedurach, to nie spotyka się to z entuzjazmem i z życzliwością z naszej strony. I muszę Państwu przekonać, bo sam Was przekonuję do pokonania pewnych barier mentalnych, sposobu podejścia, że my właśnie taką szkołę niedawno przechodziliśmy.
Wpuszczając lisa do kurnika, społeczników, którzy nam chodzą, mieszają, opiniują programy kontroli, mówią, że coś robimy źle czy dobrze. Jak to nam, kontrolerom, przedstawiciele organizacji społecznych mówią, że możemy coś robić lepiej? I my się na to zgodziliśmy. My uznaliśmy, że ich głos jest tak ważny, że zyski z tego, że mamy partnerów społecznych, którzy nam czasami maksymalnie przytruwają życie na tych radach. Wyobraźcie sobie, że ja na te rady chodzę, czasami siedzę po kilka godzin, czasami krócej, ale bym powiedział, uważam, że to jest tak ogromna wartość, że warto tą współpracę prowadzić. My poszliśmy dalej. Nasi partnerzy mają możliwość wpływania, opiniowania programów kontroli. Nasi partnerzy społeczni asystują nam przy kontrolach w schroniskach, bo oni mają tą wiedzę praktyczną, którą ja zawsze mówię, kontrolerzy NIK-u w Polsce to są najlepsi specjaliści od kontroli w tym kraju. Ale to nie znaczy, i my to uczciwie mówimy, że jesteśmy najlepszymi specjalistami w każdej dziedzinie, którą kontrolujemy. Dlatego otwarci jesteśmy na tego typu dialog i współpracę z przedstawicielami organizacji społecznych. Chciałbym w tym miejscu Państwu złożyć deklarację, że jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania, wątpliwości w związku z takim stanowiskiem Izby, każdy z moich współpracowników w dowolnym województwie w Polsce na poziomie 16 delegatur jest do Waszej dyspozycji. Miejcie także przekonanie, no musicie to założyć przynajmniej przy tym prezesie, że NIK będzie wyczulony na tą problematykę. Ja niestety po dialogu z naszymi partnerami społecznymi zafiksowałem się, że to musi być już ważne zagadnienie, którym będziemy się zajmować, więc na końcu zachowam się jak wujek dobra rada, że powiem to do samorządowców, jesteście stałym beneficjentem naszej kontroli, bo takie ładne nazewnictwo jest w NIK-u, że osoba, do której idziemy na kontrolę, to beneficjent kontroli, to pamiętajcie, że ten element związany z kontrolą według uczciwie warunków, które Wam opisałem, tego jak będziecie realizować te obowiązki opieki nad zwierzętami, będzie stałym elementem. I podsumowując konferencję, bo tu dostałem takie notatki, że te głosy, które dzisiaj były, tak wybrzmiewały w takim dekalogu dobrej opieki nad zwierzętami, a na ten dekalog składa się po pierwsze powszechne znakowanie zwierząt, czipowanie wraz z założeniem i stałą aktualizacją ich ewidencji, wiedzą podstawową planowania i ten powszechny system daje podstawę do dobrego planowania odpowiednich działań. Po drugie sterylizacją, która zapobiega wzrostowi liczebności bezdomnych zwierząt, mniejszą liczbą bezdomnych zwierząt, mniejsza ich liczba to oczywiście dużo lepsze warunki tam, gdzie nad nimi sprawowana jest opieka w schroniskach. Po trzecie, prowadzenie gminnych lub międzygminnych schronisk przez uprawnione podmioty spełniające wymogi weterynaryjne, będące pod stałym nadzorem powiatowych lekarzy weterynarii. Po czwarte, zezwolenie, podpisywanie umów na wyłapywanie zwierząt wyłącznie z podmiotami spełniającymi wymogi prawa i gwarantującymi umieszczanie zwierząt w legalnie działających schroniskach.
Po piąte, każdorazowe rzetelne rozliczanie kosztów wyłapania, w tym egzekwowanie od wyłapującego przekazania numeru chipu zwierzęcia i potwierdzenia umieszczenia go w schronisku. Po szóste, weryfikacja danych o wyłapowanych zwierzętach z prowadzoną ewidencją, odnotowanie numeru zwierzęcia, faktu wyłapania, co ograniczy proceder wielokrotnego wyłupywania tego samego zwierzęcia. Nawet nie wiecie, jak często hyclowie i schroniska oszukują samorządy, zaliczając to samo zwierzę wielokrotnie nie tylko różnym gminom, ale nawet tej samej gminie, co wychwytywaliśmy w naszych kontrolach. Po siódme, kontrola schronisk, o czym mówiłem szerzej. Po ósme, współpraca z sąsiednimi gminami, w tym wymiana informacji zawartych w gminnych ewidencjach zwierząt i prowadzonych schroniskach. Po dziewiąte, promowanie adopcji zwierząt. Po dziesiąte, edukacja, a po 11. sympatia, szacunek i miłość do naszych mniejszych braci na czterech nogach. Dziękuję bardzo.